Cześć, witam Was bardzo serdecznie, tu Paula z kanału Trening Fitness. Zapraszam Was na kolejny zestaw ćwiczeń z serii Zdrowy Kręgosłup. Na dzisiejsze ćwiczenia przygotuj poduszkę. Pamiętaj, żeby poduszka nie była zbyt duża i w miarę miękka. Zaczniemy od siadu skrzyżnego. Siadamy na poduszce. Wygodnie. Skrzyżuj nogi, wyprostuj plecy, unieś ramiona w górę, wdech nosem, wyciągnij całe ciało do góry i z wydechem rozluźnij ramiona, rozluźnij barki. W górę wdech i dół wydech luźno. Wdech, wyciągnij całe ciało do góry i z wydechem rozluźnij. Powtórzymy jeszcze dwa razy. Długi wdech i maksymalny wydech. Jeszcze raz. I wydech. Rozluźnij, przenieś dłonie na matę, opuść głowę do przodu i powoli przenieś głowę w prawą stronę. Postaraj się opuścić ucho jak najniżej, opuść głowę w dół i przenieś w drugą stronę. Wdech i wydech, zmiana. Wdech nosem, z wydechem jeszcze raz w lewą stronę i zatrzymaj, rozluźnij, unieś głowę w górę, przenieś dłonie na kolana. Z wydechem przenosimy głowę raz w prawą, raz w lewą stronę. Postaraj się opuścić ucho jak najniżej. Nisko barki, klatka piersiowa do przodu, nie garbimy się, ściągnij łopatki. Wydech ustami, wdech nosem. I uważaj, popatrz w prawą stronę i popatrz w lewą. Postaraj się sięgnąć brodą jak najdalej do boku. Wydech, wdech. Wydech ustami, wdech nosem. Super, zatrzymaj po środku, opuść brodę w dół i skieruj wzrok do sufitu. Nie odchylaj zbyt mocno głowy do tyłu, tylko kierujemy wzrok do sufitu. Jeszcze kilka razy. Dół i w górę. Dół i w górę. Powtórzymy ostatni raz. Świetnie, zatrzymaj po środku. Wyciągnij ramiona do przodu, okrągłe plecy. Łączymy opuszki palców. Opuść głowę, rozciągnij łopatki. Wydech ustami. Wdech nosem, otwórz klatkę piersiową, przenieś ramiona do tyłu, skieruj wzrok do sufitu, mocno ściągnij łopatki. Wydech ustami i wdech nosem. Wydech. I wdech. Plecy okrągłe i proste. Wydech i wdech.
Ostatni raz. Rozluźnij, zatrzymaj szeroko ramiona, wdech, z wydechem skłon w prawą stronę. Sięgnij jak najdalej do boku, wdech i wydech, skłon w lewą stronę. I powtórzymy jeszcze kilka razy. Płynnie zmieniamy stronę, wdech nosem, wydech ustami. Biodra nieruchomo. Mocno rozciągnij cały bok. Klatka piersiowa cały czas do przodu, ściągnięte łopatki. Wydech ustami, wdech nosem. Jeszcze raz. I uważaj, szeroko ramiona, wdech, z wydechem opuść ramię w dół. Wracamy w górę, wdech i z wydechem zmieniamy stronę. Wdech i wydech. Popatrz do boku. Wdech nosem, wydech ustami. Duży skręt w tułowiu. Postaraj się dotknąć drugą dłonią do maty. Powtórzymy jeszcze raz. Wdech, wydech i rozluźnij. Wyciągnij ramiona w górę, wdech nosem, z wydechem powoli przejdź do skłonu w przód. Luźno opuść głowę, rozluźnij barki i chwileczkę przytrzymaj. Postaraj się rozluźnić boki tułowia, ciężkie ramiona. I z wydechem powoli kręg po kręgu unosimy do górę, na końcu barki, głowa rozluźnij. Przejdziemy teraz do klęku podpartego. Poduszkę przenosimy pod kolana. Wygodnie. Ustaw kolana na szerokość bioder, dłonie na szerokość barków. Unosimy prawą stopę w górę. Wdech nosem, z wydechem przenosimy stopę na prawą stronę. Popatrz na stopę. Unieś w górę wdech, z wydechem przenieś na lewą stronę i popatrz na stopę. Ok? Cały czas śledzimy stopę wzrokiem. Przenosimy raz na prawą, raz na lewą stronę. Wydech ustami, wdech nosem. Powtórzymy jeszcze kilka razy. Duży zakres ruchu. Wydech ustami, wdech nosem.
Ostatni raz. Super. I zmienimy stronę. Unosimy lewą stopę w górę, przenieś do boku, unieś w górę, przenieś na prawą stronę. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Duży zakres ruchu. Kolano cały czas na poduszce. Wdech, wydech. Wdech nosem, wydech ustami. Powtórzymy ostatni raz. Super. I rozluźnij. Ustaw stopy na szerokość bioder. Wdech nosem i z wydechem unosimy prawe ramię w górę. Mocno otwórz klatkę piersiową. Wdech. Na wydechu opuszczamy tułów. Przenieś prawe ramię blisko prawej nogi. Postaraj się opuścić bark i głowę na matę. Na wydechu, nie poruszając biodrami, powoli wyprostuj lewą nogę w kolanie i przytrzymaj. Trzymamy biodra stabilnie, mocno napięty brzuch. Wciągnij pępek. Jeżeli ta pozycja jest zbyt trudna, wróć do poprzedniej pozycji, opuść kolano na poduszkę. Jeszcze chwileczkę przytrzymujemy. Wdech i z wydechem rozluźnij. Opuść kolano, unieś klatkę piersiową. Wdech nosem i z wydechem unosimy ramię w górę. Wdech, wydech. Opuść ramię w dół. Przenieś lewe ramię blisko lewej nogi, opuść bark i głowę. Wdech nosem i z wydechem, nie poruszając biodrami, tak samo prostujemy prawą nogę w kolanie. Biodra stabilnie, mocno napięty brzuch. I tak samo, jeżeli ta pozycja jest zbyt trudna, po prostu opuść kolano na poduszkę. Postaraj się rozluźnić mięśnie grzbietu w tej pozycji. Spokojnie oddychamy. Jeszcze chwilę.
Wdech i z wydechem rozluźnij. Opuść kolano, napnij mięśnie brzucha. Wracamy do klęku podpartego. Wyciągamy poduszkę spod kolan, przenosimy do boku i przejdziemy teraz do leżenia przodem na brzuchu. Przenieś kolano do boku i oprzyj kolano na poduszce. Wracamy do leżenia przodem. Możesz skrzyżować ramiona, oprzeć brodę. Unosimy teraz prawe biodro do góry, jak najwyżej możesz i przyciągamy poduszkę do siebie. Następnie wypuszczamy kolano do przodu i opuszczamy biodro jak najniżej do maty. Unosimy biodro w górę i opuszczamy w dół. Staramy się prowadzić kolano tylko w jednej linii, do przodu i do tyłu. Spróbujemy jeszcze kilka razy. Duży zakres ruchu. Postaraj się rozluźnić mięśnie grzbietu. Wydech ustami, wdech nosem. Jeszcze kilka razy. Wysoko biodro i kolano do przodu. Powtórzymy jeszcze dwa razy. Ostatni raz. Świetnie. I zmienimy stronę. Prostujemy nogę, przenosimy poduszkę na drugą stronę. Opieramy kolano na poduszce. Wracamy do leżenia przodem. I tak samo unosimy teraz lewe biodro do góry, wypchnij jak najwyżej i z wydechem przenosimy kolano do przodu. Biodro do góry i kolano do przodu. Wdech nosem, wydech ustami, spokojnie oddychaj. Coraz większy zakres ruchu. I tak samo postaraj się skupić na tym, żeby kolano pracowało w jednej linii, tylko przód i do siebie. Przód i do siebie. Stopniowo staramy się unosić biodro coraz wyżej. Powtórzymy jeszcze kilka razy.
Jeszcze dwa. Ostatni raz. Świetnie i rozluźnij. Rozluźnij nogę. Przenosimy teraz piłkę pod brzuch. Pamiętaj, żeby twoja poduszka była dosyć miękka. Dokładnie pod brzuch. I wracamy do leżenia przodem. Przenosimy dłonie pod brodę, łokcie szeroko i z wydechem napinamy mięśnie grzbietu, unosimy klatkę piersiową w górę i wracamy dół, wdech. Wydech ustami i wdech nosem. Wydech ustami i wdech nosem. Wydech i wdech. Powtórzymy jeszcze dwa razy. Ostatni raz. Zwijamy dłonie w pięści, opieramy na czoło na dłoniach i z wydechem na przemian unosimy nogę prostą w górę. Wydech ustami, wdech nosem. Wydech, wdech. Biodra stabilnie. Staraj się rozluźnić mięśnie karku. Przenosimy ramiona szeroko do boku. Unieś prawą nogę w górę, wdech. Z wydechem przenieś jak najdalej do tyłu za siebie. Unieś nogę w górę i opuść w dół. To samo w drugą stronę. Wydech ustami, wdech i wydech w dół. Unosimy nogę w górę, przenieś do tyłu za siebie, unieś w górę, opuść w dół. Głowa pracuje w przeciwnym kierunku. Mocno napięty brzuch. Ciągnij pępek. Wydech ustami, wdech nosem. Powtórzymy ostatni raz. Świetnie. I rozluźnij. Przenieś dłonie na wysokość klatki piersiowej. Napnij mięśnie brzucha. Unieś tył w górę. Przenieś biodra do tyłu, zatrzymaj wdech i z wydechem powoli, kręg po kręgu unosimy tył w górę. Przejdziemy teraz do leżenia tyłem na macie. Poduszkę przeniesiemy pod odcinek krzyżowy kręgosłupa, czyli w miejscu, gdzie zaczynają się biodra.
Unieś biodra do góry i przenieś piłkę pod pośladki. Uważaj, aby odcinek lędźwiowy znalazł się na macie, nie na poduszce. Ustaw ramiona wzdłuż ciała, opieramy stopy tylko na palcach, pięty wysoko i z wydechem na przemian unosimy kolano w górę. Mocno napięty brzuch, wciągnij pępek. Wydech ustami, wdech nosem. Wydech, wdech. Mocno napięty brzuch. Jeszcze kilka razy. Świetnie. Unieś kolana razem w górę. Wyprostuj nogi i unieś ramiona. Z wydechem przenosimy ramiona do tyłu za głowę i na przemian opuszczamy prostą nogę w dół. Wracamy wdech. Wydech ustami i wdech nosem. Mocno napięty brzuch. Proste plecy, wciągnij pępek, klatka piersiowa do przodu. Jeszcze kilka razy. Wydech ustami, wdech nosem. Ostatni raz. Świetnie, rozluźnij. Opuszczamy stopy. Przenieś ramiona do boku. Opieramy stopy tylko na palcach i na wydechu przenosimy kolana raz na prawą, raz na lewą stronę, odbijając łopatek od maty. Łopatki przyklejone do maty. Wydech ustami, wdech nosem. Świetnie. I rozluźnij. Przyciągnij kolana razem do klatki piersiowej. Wdech nosem i z wydechem powoli wyprostuj nogi w kolanach. Przenieś dłonie na łydki. Jeśli nie możesz utrzymać nóg prostych, możesz nogi delikatnie ugiąć. Przyciągnij nogi jak najbliżej do siebie. Wydech ustami, wdech nosem. Chwileczkę przytrzymaj.
Przenieś kolana szeroko do boku, chwytamy za podeszwy stóp i przenosimy biodra raz w prawą, raz w lewą stronę. Delikatny balans. Płynny ruch. Luźno wydech ustami, wdech nosem. Staramy się rozluźnić odcinek lędźwiowy i odcinek krzyżowy kręgosłupa. Wydech ustami, wdech nosem. Świetnie, zatrzymaj w miejscu, powoli opuszczamy stopy. Przenieś ramiona do tyłu, wdech nosem, z wydechem do przodu. Jeszcze raz wdech i wydech. Unosimy biodra w górę, wyciągamy poduszkę i przejdziemy teraz do ostatniego ćwiczenia. Przejdź do leżenia bokiem na macie. Poduszkę przenosimy pod głowę. Tak jest, podpieramy się na ramieniu. Przyciągnij kolana jak najbliżej do siebie i wyciągnij ramię z góry do przodu. Wdech, przenieś ramię jak najdalej do tyłu, skieruj wzrok za siebie, ściągnij łopatkę i wracamy z wydechem do przodu. Wdech nosem i wydech ustami. Powtórzymy jeszcze kilka razy. Duży zakres ruchu. Przenosząc ramię do tyłu, postaraj się mocno ściągnąć łopatkę do kręgosłupa. Wydech, wdech i wydech. Jeszcze raz. Świetnie. I rozluźnij. Powoli zmieniamy stronę. Przyciągnij kolana do siebie, przenieś ramię do przodu i tak samo sięgamy ramieniem do tyłu, wdech nosem, duży zakres ruchu, ściągnij łopatkę i powrót z wydechem. Wdech i wydech. Mocno otwórz klatkę piersiową, ściągnij łopatki. Powtórzymy jeszcze kilka razy.
Tak jest, duży zakres ruchu. Ostatnie powtórzenia. Sięgnij jak najdalej do tyłu. Powtórzmy ostatni raz. I rozluźnij. Powoli napnij mięśnie brzucha, przejdź do siadu skrzyżnego. Unosimy ramiona w górę, wdech nosem i opuszczamy wydech ustami. Jeszcze w górę wdech i wydech. Ostatni raz wdech, z wydechem zaplatamy dłonie. Przenieś dłonie na kark i powoli opuść brodę do przodu. Nie dociskając, tylko pod ciężarem ramion. Na chwileczkę zostaw głowę nisko. Postaraj się rozluźnić mięśnie karku, mięśnie grzbietu. Ok, rozluźnij. Wyciągnij ramiona w górę, wdech nosem i z wydechem rozluźnij. Jeszcze raz w górę wdech i wydech. Rozluźnij ramiona, rozluźnij barki. Mam nadzieję, że Twój kręgosłup się odprężył i czujesz się lepiej. Zapraszam na poprzednie części z serii Zdrowy Kręgosłup. Link do wszystkich części znajdziecie na dole w opisie. Jeżeli Ci się podobało, poproszę o kciuki w górę. Koniecznie subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco z nowymi odcinkami. Dzięki i do zobaczenia. Pozdrawiam, cześć.